Witaj. Właśnie zaczynasz oglądać kolejny z odcinków vloga 10 minut na temat. Jeśli chcesz być na bieżąco, wolisz słuchać niż czytać, chcesz napisać swoją opinię, zapraszamy.
Ich nazwa to połączenie greckich słów deinos, co znaczy straszny, oraz sauros, oznaczającego jaszczurkę. Przez 135 milionów lat niepodzielnie rządziły Ziemią, czasem osiągając gigantyczne rozmiary lub zadziwiające formy. Przyjrzyjmy się tym znanym i tym mniej znanym dinozaurom. Będzie i polski akcent, jako że Polacy również mają swojego dinozaura. A na początek zawodnik wagi superciężkiej, Argentynozaur. Jego kości, znalezione na terenie Argentyny, początkowo uznawano za skamieniałe pnie drzew. Miał olbrzymie kręgi ponad metrowej długości oraz puste żebra, co nieco redukowało jego i tak gigantyczną wagę. Pomimo swoich gigantycznych rozmiarów był niegroźnym roślinożercą. A teraz przejdźmy do postrachu tamtejszych czasów, tyranozaura. Tyranozaury zamieszkiwały obszar dzisiejszej Ameryki Północnej. Polowały, ale nie gardziły padliną, a na jeden posiłek zjadały nawet 200 kg mięsa. Jeśli tyranozaur złamał ząb, to nie musiał się przejmować, bo na jego miejsce szybko wyrastał nowy. Spinozaur również budził lęk, choć głównie wśród zwierząt wodnych. Charakterystyczny wygląd nadawał mu wielki, dochodzący do 160 cm wysokości żagiel na grzbiecie. Najprawdopodobniej żagiel służył termoregulacji. Gdy spinozaur chciał się ogrzać, ustawiał się bokiem do słońca. Kształt szczęk i zębów sugeruje, że polował na ryby, choć najprawdopodobniej w jego menu była padlina i mniejsze zwierzęta. A teraz wzbijemy się w przestworza, aby pomówić o największym zwierzęciu, jakie kiedykolwiek latało nad ziemią. Był to Quetzalcoatl. Był on naprawdę ogromny. Gdy rozłożył skrzydła, był wielkości małego samolotu. Gdy chodził, poruszał się na czterech kończynach i używał podkulonych skrzydeł jako pary odnóży. Żywił się niewielkimi zwierzętami lądowymi.
Na koniec Wielkiej Piątki olbrzym mogący sięgnąć tam, gdzie dla konkurencji było za wysoko – branchiozaur. Jego 10-metrowa szyja pozwalała mu sięgnąć po pożywienie tam, gdzie inni nie byli w stanie. Żerował praktycznie bez przerwy, połykając pokarm bez żucia. Zjadał do 300 kg roślin dziennie. W trawieniu najprawdopodobniej pomagały mu gastrolity, czyli kamienie, jakie połykał i jakie rozcierały pokarm w jego żołądku. Wielką Piątkę mamy już za sobą, więc posłuchajcie teraz kilku ciekawostek. T-Rex gryzł z dwukrotnie większą siłą niż lew. Naukowcy sugerują, że przedstawiciele niektórych gatunków dinozaurów mogli żyć nawet do 200 lat. Większość dinozaurów jest znana tylko z jednego zęba lub kości. Istnieją przypuszczenia, że część tych gadów była ciepłokrwista. Pierwszym formalnie nazwanym dinozaurem był Megalosaurus i było to w roku 1824. Większość dinozaurów była wielkości człowieka, albo nawet mniejsza. Najmniejszy znany dinozaur miał około 10 cm wysokości i ważył tyle co szpak. Zajmijmy się teraz nieco mniejszymi dinozaurami, a zacznijmy od dinozaura z Polski. Szczątki Tytanystrofa, jak wspomniałem, znaleziono na terenie Polski. Połowę jego długości stanowiła szyja, umożliwiająca mu chwytanie ryb i skorupiaków bez konieczności wchodzenia do wody. Innym stosunkowo malutkim dinozaurem był mononyk. Dzięki długim nogom był bardzo szybki i zwinny, a duże oczy ułatwiały mu polowanie w zacienionych miejscach oraz o zmierzchu. Miał on krótkie kończyny przednie, zaopatrzone tylko w jeden palec z długim pazurem. Jedynie nieco większy od mononyka był heterodontozaur. W szczękach tego dinozaura znajdowały się trzy rodzaje zębów. Z przodu, za bezzębnym dziobem, znajdowały się drobne, ostre zęby. Za nimi samce miały dwa długie kły służące do walk godowych. Z tyłu znajdowały się spłaszczone zęby, służyły one do rozdrabniania pokarmu.
A teraz prawdziwy rodzynek i zaraz powiem, dlaczego Oryktodrom był wyjątkowy. Oryktodrom to jedyny znany obecnie dinozaur, o którym wiadomo, że kopał nory, a silne ramiona i mocno zbudowane biodra to adaptacje, które mu to ułatwiały. Ostatni w tej piątce jest prawdziwy czołg. Niestety Kentrozaur nie był zbyt błyskotliwy. Czaszkę miał długą i wąską, a jego mózg był jedynie wielkości orzecha. Na grzbiecie miał dwa rzędy kostnych płyt, a na ogonie kostne kolce. W tym momencie chciałbym serdecznie powitać nowych subskrybentów kanału. Wasza wzrastająca liczba motywuje mnie do pracy. Obecnie zbieram materiały do 3 nowych odcinków. Będą one zupełnie inne od dotychczasowych i pojawią się niebawem. Jeśli nie chcecie ich przegapić, polecam kliknąć subskrypcję, a w komentarzach możecie sugerować tematy, na jakie macie ochotę. A my wracamy do dinozaurów i zajmujmy się takim, jaki być może miał dwa mózgi. Stegozaur, bo o nim mowa, miał bardzo małą głowę i mózg wielkości jabłka. Jednak pokaźna komora, przez którą przebiegał rdzeń kręgowy w okolicy biodra, może sugerować, że miał dwa mózgi. Do aktywnej obrony używał uzbrojonego w długie do 1 metra kolce ogona. A płyty na grzbiecie mogły służyć zarówno do obrony, jak i termoregulacji bądź komunikacji pomiędzy osobnikami. Wiecie, jaki dinozaur był nosorożcem swojej epoki? Przedstawiam Triceratopsa. Jego ogromna głowa stanowiła niemal 1/3 długości ciała i mogła mieć długość do 2 metrów. Zamieszkiwał obszary Ameryki Północnej, a w przypadku konieczności obrony szarżował jak dzisiejsze nosorożce. Gdy tyranozaur rządził na północy Ameryki, to na południu królem był Giganotozaur. Był on nieco większy od tyranozaura, ale przy tej samej wysokości znacznie lżejszy. Zamieszkiwał całą Amerykę Południową. Miał dobry węch, a jak na swoje wymiary był szybki i zwrotny. Biegał z szybkością do 50 km na godzinę. A w Afryce rządził Afroventor. Szkielet Afroventora to jeden z pierwszych niemal kompletnych szkieletów terapodów znalezionych w Ameryce Północnej. Jak na swoje wymiary był on lekki i w odróżnieniu od swoich kuzynów miał dość dobrze rozwinięte przednie kończyny.
Do tej pory nie omówiliśmy żadnego gada wodnego, pora więc na plezjozaura. Krępy tułów, krótki ogon i dwie pary wydłużonych płetw czyniły z niego dobrego pływaka. Smukła szyja pomagała chwytać ryby, jakie były jego głównym pokarmem. A teraz następna porcja ciekawostek. Pióra dinozaurów są nie tylko wizualnie widoczne w skamieniałościach, ale zostały zachowane w bursztynie. 40% Amerykanów uważa, że ludzie i dinozaury żyli w tym samym czasie. Skamieniałości wykazują, że niektóre dinozaury spały z głową schowaną pod ramionem. Mieszkańcy wsi w środkowych Chinach od dawna używają kości dinozaura jako lekarstwo, myśląc, że pochodzą one od smoków. I na koniec jeszcze raz przypominam o możliwości proponowania tematów poprzez wpisy w komentarzach. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was interesujący i spotkamy się w następnym odcinku. Mam nadzieję również, że docenicie moją pracę i klikniecie co trzeba.